Cześć Wam kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z krzyżówką X X L oraz ekstra liniami. Kontynuacja zdrapek urodzinowych od mojego brata. Zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Miejmy nadzieję, że tak. Naddrapałam już troszeczkę, żeby nie było aż tak długo. No i zaczynamy. Weźmiemy najpierw krzyżóweczkę. Jak na razie nic się nie ułożyło. I jedziemy. Mamy literę G. W Magdeburgu dwa razy. Trzymajcie kciuki, żeby udało się coś fajnego wydrapać. Ja Wam na sam koniec podam informację, ile udało mi się wydrapać ze zdrapek za pięćset złotych od brata. Um, oczywiście, tak jak już mówiłam, wspominałam, nie będą <clears throat> wszystkie zdrapki nagrane, bo i mój chłopak będzie drapał i wiadomo, wieczorami czasami już się nie chce nagrywać czy coś, no to też sobie zdrapię poza, <clears throat> ale mi głos siada, poza, poza kamerą. Przepraszam Was za, za, za mój głos, no ale mówię, siada czasami jeszcze. <laughs> e, no, więc to tak będzie wyglądać, ale tak czy siak zrobimy podsumowanie po prostu tego, co udało się wydrapać. Mamy w słowie busola eskę. I tak, Parys. Tu mamy kiszka, sen, szpic, osa i to tyle. Tu mamy w słowie oset, ser, Celsjusz dwa razy. U było, nie było jeszcze U. Dobra, i tu mamy eskę, tu mamy eskę, tu mamy eskę. No jak coś, to się dodrapie. Kolejna jest litera O. Tu mamy sobie busola i szukamy tego O. A, no, halo, swędzi. Nie wiem, czy na złość, czy na dużą wygraną. <laughs> By się przydało. Zobaczymy. O, mamy pierwsze słowo skok. No i fajnie, coś się zaczyna dziać. Emocje jak na rybach. Zobaczymy, czy faktycznie coś z tego się uda nagrać, czy nie. Wkład dwadzieścia złotych, dzisiaj malutki, no ale tak jak mówię, nieważne co wydrapię, to jest wszystko mój plus, ponieważ nie wydałam ani złotówki na te zdrapki. Dobra, jedziemy dalej. Litera H. Litera H. Tu nie widzę. Tu mam w słowie hymn. Widzicie, wszystko widać. Widać? Dobra. I tu mamy W hafcie i to chyba tyle. Kolejna litera to litera P. Litera P. Tu mamy P, tu mamy P, tu mamy P, tu, tutaj, tutaj. W drugiej zdrapce mamy tu P i więcej nie widzę. I tak, tu mamy P, w Japonii mamy P i to chyba tyle. Następny jest N. Tu mamy N. Tu mamy słowo sen, czyli drugie słowo. Tu mamy N, tu mamy N. Dobra, w drugiej. Tu mamy N. Nuta. Tu i w hymn. I to chyba tyle. I trzecia. Japonia. Gong, pierwsze słowo tu. Okidoki. Ostatnie dwie litery. Litera I. Tu mamy w słowie sz. A, tu było C, widzicie? Fajnie. A, czyli są trzy słowa. Fajnie. Szpicen, skok. Dobra, <laughs> szukamy dalej tego I. Tu mamy I, tu mamy I. Tak to właśnie jest. Człowiek drapie, drapie, drapie i tak coś przejrzy, nie dojrzy. Um, tu mamy owiec. I to chyba tyle. I tu szukamy i. Tu mamy słowo Hiob i gong. Fajnie, to już są dwa. Tu mamy jeszcze w słowie listwa. Tu mit. No dobra, i ostatnia litera to litera D. Magdeburg, rdza, więcej nie ma. Tu mamy w, słow-, w słowie, tu mamy w słowie udo, drut. No dobra, czyli chyba są tylko trzy słowa, albo i aż. Zobaczmy kontrolne. P, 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 zgadza się, mamy dziesięć złotych, fajnie, krzyżówka się zwróciła. To weźmy teraz jeszcze, o, najpierw śmietnik trochę zetrzmy. <laughs> Nawet nie wiem, trzeba, masakra, już lepiej się nie wypowiadać, dobra. No i zobaczymy, co da nam tutaj ta oto zdrapeczka. Czy też da dyszkę, czy nie da nic. Popcorn. Popcorn. Tu jest popcorn. Mm.
I chyba więcej nie ma. Kolejna jest piłka. Tu mamy piłkę. Tu mamy piłkę. Tu mamy piłkę, tu mamy piłkę i to chyba tyle. Może Was ciutkę, czekajcie, przybliżę, bo widzę, że aż tak nie widać. <clears throat> Może tak będzie lepiej. Kolejne są klapki. Tu mamy klapki, tu mamy klapki, potem tu mamy klapki. Nawet nie pomyślałam, żeby przy krzyżówce Was, kochani, przybliżyć. Mam nadzieję, że będzie mi wybaczone. Kwiatek. Tu mamy kwiatka. Więcej nie widzę. Kolejna jest korona. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest korona. A popcorn był. Dobra. Lody też były. No, ślepe mówię. Dobra. Kolejna jest gwiazda. Tu mamy gwiazdę. Tu mamy gwiazdę. Tutaj. I to tyle. Kolejny symbol to cytryna. Tu mamy cytrynę. Tu mamy cytrynę. Tu mamy cytrynę. Tutaj. Tu mamy też. Dobra. Kolejny symbol to jest wiatrak. Tu mamy wiatrak. Mm, I więcej nie widzę. Kości. Kolejny symbol. Mm, ale nie widzę. Krab. Tu mamy kraba. Tu mamy kraba. I to tyle. Przedostatni symbol to łódka. Tu nie mamy. Tu mamy łódkę. Tu mamy łódkę. I tu. I ostatni symbol to sakwa, której nie ma. No nic, sprawdźmy kontrolne. B S A, zgadza się. Czyli na dwadzieścia złotych wkładu wygrało dziesięć złotych w krzyżóweczce. No czyli połowa jest dla mnie super. Kolejne dziesięć złotych na pomnożenie w przyszłości. Jeżeli Wam się podobało, kciuka w górę i widzimy się już niedługo. Pa, pa, pa się!